Tu Hanka. Witajcie w świecie True Mysteries. Czy wokół nas jest rzeczywiście aż tyle prawdziwych tajemnic? Sprawdźmy to razem.
Cześć moi kochani. Dzisiaj zaczynamy od opowieści od Beaty, która jak sama się przedstawia, jest zadeklarowaną słuchaczką. I opowie nam o przedziwnej sytuacji, której doświadczył jej mąż wiele lat temu. W pierwszej kolejności muszę zaznaczyć, pisze Beata, że mój mąż jest ateistą i w konsekwencji tego nie wierzy w duchy i zjawiska paranormalne. W tamtym czasie mieszkaliśmy w Krakowie przy ulicy Grochowskiej, bardzo blisko cmentarza Rakowickiego. Był marzec. Mój mąż musiał wyjechać służbowo. Zdecydował, że do miejsca docelowego pojedzie pociągiem. Dworzec kolejowy jest niedaleko cmentarza, więc mój mąż postanowił przejść tę drogę piechotą, sobie tylko znanymi skrótami. Pociąg wyjechał przed 4 rano, więc ruszył w drogę przed 3. Było wtedy strasznie zimno, dlatego dla rozgrzewki szedł bardzo szybkim krokiem. Doszedł do pętli tramwajowej. Przeszedł przez ulicę i wzdłuż muru cmentarnego pomaszerował ulicą Rakowicką w kierunku dworca. Minął przystanek tramwajowy i jakieś 30 metrów za nim nagle, nie wiadomo skąd, pojawił się tuż przed nim mężczyzna w średnim wieku. Był bardzo szczupły, można powiedzieć chudy i bardzo wysoki. Miał pociągłą twarz, dość długie szpakowate włosy z grzywką, fryzura rodem z lat 70. Miał duże zasinienia pod niebieskimi oczami. Był bardzo blady. Jednym słowem wyglądał upiornie. Na dodatek był w samych majtkach, bez butów, co zważywszy na porę roku było dość osobliwe. W pierwszej chwili mój mąż się wystraszył, bo szedł zamyślony, a facet pojawił się przed nim nagle. Stali tak chwilę naprzeciwko siebie, aż mężczyzna przerwał ciszę i zapytał: proszę pana, przepraszam, jaki mamy dzień tygodnia? Mój mąż poczuł, mimo absurdalnej sytuacji, ulgę, bo stwierdził, że nie ma omamów. Odpowiedział mężczyźnie, podając datę dzienną, informując, że jest poniedziałek, godzina 3 z minutami. Mężczyzna po chwili zastanowienia zadał kolejne pytanie. Ale jaki miesiąc i którego roku? Mąż podał miesiąc oraz rok i pomyślał z rozbawieniem, że nieźle facet pobalował, skoro tak bardzo zgubił się w czasie. Ale trochę zniecierpliwiony wyminął mężczyznę i ruszył w dalszą drogę. Zrobił dosłownie 3 kroki, kiedy olśniło go, że może ten dziwny facet nie jest pijany i może potrzebować pomocy. Odwrócił się natychmiast. I co? Kompletna pustka.
Nikogo nie było. Rozejrzał się na wszystkie strony. Z jednej wysoki mur cmentarny, z drugiej ulica dobrze oświetlona. Nie było szans, żeby mężczyzna zdążył w tak krótkim czasie zniknąć z pola widzenia. Mimo narastającego niepokoju mąż zawrócił, żeby sprawdzić wiatę przystanku tramwajowego. Przystanek co prawda był częściowo przeszklony, wydawał się pusty, ale z poczucia obowiązku postanowił dokładnie go sprawdzić. Nikogo tam nie zastał. I wtedy, na tym pustym przystanku, mojego męża dopadł tak ogromny strach, że dosłownie poczuł, jak wszystkie włosy stają mu dęba na głowie. Nie zastanawiając się zbyt długo, postanowił natychmiast stamtąd uciekać. Biegł całą drogę i wyhamował dopiero wtedy, gdy dotarł w okolice dworca i znalazł się wśród ludzi. Do dnia dzisiejszego, kiedy czasem wracamy do tych wspomnień, mój mąż twierdzi, że tamtego poczucia grozy nie potrafi opisać słowami i do dziś nie potrafi też racjonalnie wytłumaczyć sobie tego zdarzenia. Serdecznie pozdrawiam, Beata. No, powiem wam szczerze, że faktycznie spotkanie rodem z koszmarnego snu. Fakt, może w pierwszej chwili ta sytuacja mogłaby się kojarzyć ze spotkaniem ze studentem, który przedłużył sobie imprezę, a najwyraźniej naprawdę się działo. Ale nawet studenci nie potrafią znikać w sekundę. Dzięki za tą historię. Cześć Haniu. Po odsłuchaniu wczorajszego odcinka postanowiłam jednak podzielić się z Tobą garstką, czy wręcz garścią niewytłumaczalnych drobiażdżków. Tak, właśnie drobiażdżków. I dlatego dotychczas o tym nie pisałam. Zdecyduj sama, czy warto opowiedzieć to na szerszym forum, bo każde z tych zdarzeń jest mało spektakularne. Oj tam, oj tam, pewnie, że warto. Dziękuję. Mieszkamy w tej okolicy już prawie 30 lat. Prawie codziennie jeżdżę rowerem na mniejsze lub większe wyprawy, więc można przyjąć, że znam okolicę jak własną kieszeń. Oczywiście w pierwszych latach tak nie było, a jeździliśmy wtedy na papierową mapę albo i bez. Raz mój mąż zaplanował wycieczkę w okolice, których jeszcze nie znaliśmy. Dojechaliśmy do wsi o długiej i śmiesznej nazwie. Wracaliśmy inną drogą. Szczególnie spodobał mi się odcinek tuż przed celem. Długa droga przez las. Po jakimś czasie wybrałam się tam sama, ale ta droga wydała mi się już jakaś inna, jakby bardziej prosta i asfaltowana już dawno, a widoki już nie tak zachwycające.
Pomyślałam, że to nie ta sama droga, głównie z powodu asfaltu, i zaczęłam szukać tamtej. Wyruszałam z domu zawsze dokładnie tą samą trasą. I wreszcie doszłam do wniosku, że może w dojeździe robię jakiś błąd. I zaczęłam próbować trafić w nią od drugiej strony. Przy czym oczywiście musiałam dojechać na tę drugą stronę, najpierw tą, jak mi się zdawało, inną drogą. Dzięki temu poznałam tę okolicę i dojazd tak dobrze, że aż mi się znudziło. I pogodziłam się z tym, że tylko mi się wydawało, że ta droga przez las była taka piękna i przestałam tam jeździć. Po jakimś czasie, może po paru miesiącach, wybrałam się znów na tę wycieczkę. I tu zaskoczenie. Dojazd, który przecież znałam na pamięć, przestał się zgadzać. W pewnym momencie robiłam pętelkę i znajdowałam się w tym samym punkcie. Żeby opuścić pętelkę i dojechać do tej drogi przez las, musiałam skręcić w inną stronę i przejechać innymi drogami, które oczywiście znałam, ale które przedtem nie należały do tej wycieczki. I tak zostało do dziś. Kiedy indziej wybrałam się po raz pierwszy w zupełnie nowe okolice. Gdy opuściłam już znane mi drogi, zapamiętywałam nazwy wsi, przez które przejeżdżałam, żeby w domu obejrzeć to wszystko na mapie. No i jadę sobie cały czas prosto, Hesse, Endeholz. Hesse? No cóż, zdarza się, że jakaś wieś ma tereny trochę oddalone od głównego osiedla. Jadę dalej, ale coś jakby ta droga wydaje się znajoma. Zobaczymy, dokąd dojadę. Endeholz. I tu wszystko jakby już raz widziane. Zgłupiałam zupełnie. Zaczęłam miotać się pomiędzy Endeholz i Hesse. Wreszcie zadzwoniłam do męża, żeby sprawdził na mapie, gdzie jestem i powiedział mi, jak mam wrócić do domu. Teraz, po latach, znam tę okolicę bardzo dobrze, bo oczywiście chciałam wyjaśnić, jak to się stało, że jadąc prosto, jechałam w kółko. Nie udało mi się, bo przynajmniej w jednym miejscu trzeba by ostro skręcić w inną drogę. Pomijam już taki drobiazg, że wtedy miałam wiatraki po lewej stronie, a teraz są po prawej, a po lewej stronie nie ma drogi. Następna historia. Ścieżka rowerowa pomiędzy dwoma wsiami biegnie wzdłuż szosy. Po drugiej stronie szosy jest trochę niżej. Łączka, drzewa, rzeczka rozlewająca się w staw. To wszystko niezbyt dobrze widoczne z roweru. Nad stawem widziałam pomost i coś jakby mały budyneczek, budkę, altankę czy coś takiego i parę bardziej ogrodowych czy parkowych krzewów. Aż przestałam to widywać. Pomyślałam najpierw, że przejeżdżając tamtędy, patrzę akurat w inną stronę, bo w ogóle o tym nie myślę. Zaczęłam więc specjalnie wypatrywać tego stawu z pomostem i chatką. Nie było ich.
A potem kiedyś znów były i uznałam, że jednak przegapiałam moment przejeżdżania obok. Teraz żałuję, że nie zrobiłam zdjęcia, bo po jakimś czasie znów nie było ani stawu, ani pomostu, ani chatki. I do teraz nie ma pomostu i chatki, choć pojawił się staw i te krzewy. Obiecuję sobie, że gdyby znów to wszystko się pojawiło, pójdę tam i obejrzę to z bliska. Możliwe wytłumaczenie. Staw wysechł. Właściciel rozebrał pomost i domeczek. Po powodzi pojawił się staw. Ale po co by było wtedy, jeszcze na długo przed powodzią, znów ustawiać i potem rozbierać pomost i budkę? Dla paru desek? Ale to nie wszystko. Moja przyjaciółka przez krótki czas miała chłopaka, a ten w lasku przylegającym do mojej wsi, a leżącym pomiędzy rzeczką a torami kolejowymi, wynajmował drewniany domek. Lena odwiedziła go tam parę razy, a ja ją czasem podwoziłam w okolice. Spotykałyśmy się na spacerze. Ich związek rozpadł się już dawno. Jeżdżę przez ten lasek różnymi drogami, bo to szybciej niż przez miasteczko. No i kiedyś uświadomiłam sobie, że dawno już nie widziałam tego domku. Pewnie akurat nie zwracałam na to uwagi. Ten domek należał do Bauera, którego gospodarstwo leżało nieopodal. Zaczęłam najpierw tylko rozglądać się za tym domkiem, myśląc ciągle, że znów go przegapiłam. Wreszcie zaczęłam szukać dokładniej. Domku nie było tam, gdzie pamiętałam, że był. Nie było płotka i furtki, a miejsce porastały spore drzewa. Pomyślałam, że widać pomyliłam ścieżki, choć wydawało mi się to całkiem niemożliwe. Przeszukałam okolice bardzo dokładnie. To właściwie bardzo niewielki teren. W domu sprawdzałam na mapie, czy istnieją lub istniały jakieś ścieżki, które teraz zarosły. Nie znalazłam nic. Przede wszystkim nie znalazłam miejsca, na którym mógłby jeszcze niedawno stać ten dom. Lena nie może mi pomóc, wtedy nie mieszkała tutaj, a teraz mieszka w Szwajcarii. Jest jeszcze jeden dom w samej wsi, u wylotu pewnej ulicy, którego nie ma. To był kościół pewnej sekty z czerwonej cegły i z wyglądu przypominający budowlę sakralną. Teraz go nie ma. Na tym miejscu stoi inny dom, też stary, czerwony, ale zwykły. Przez pewien czas myślałam, że szukam u wylotu nie tej ulicy, ale przy innych jest prawie tak samo. Stoją tam zwykłe, nie nowe domy. Tu mogłabym się zgodzić, że ten budynek pozbawiono elementów, które kojarzyły go z kościółkiem. Tylko że na nim nie widać śladów przeróbki.
Moja wieś rozrasta się, jest już prawie miasteczkiem. Lubię spacerować po nowych dzielnicach. Jeżdżę też tamtędy rowerem. Wszystko wygląda tam jednorodnie, a sieć uliczek jest trochę fantazyjna. Czasem nie jestem pewna, w które miejsce wyjdę z takiego osiedla. Pewnego razu jechałam ulicą, która, jak pamiętałam, miała zakręcić w lewo, tam gdzie już nie można było pojechać dalej prosto. Gdy byłam oddalona od tego zakrętu o jakieś 50 metrów, wyjechała z niego furgonetka i pojechała dalej, czyli ode mnie patrząc, w prawo. Aha, pomyślałam, czyli źle pamiętałam i w prawo odchodzi jakaś uliczka. W kilka sekund znalazłam się na tym, jak przypuszczałam, skrzyżowaniu i zajrzałam w tę uliczkę. Ale tam nie było żadnej uliczki, ani podjazdu, ani garażu, tylko ogrodzony ogródek. Oczywiście nie było już też tej białej furgonetki. Na tym skończę wyliczanie, choć to i owo by się jeszcze znalazło. Pozdrawiam Ciebie i słuchaczy, Madzia. Kochana, jestem bardzo ciekawa, czy inni w tej dziwnej okolicy też mają takie wrażenia. Czy chodzi o to, że ona ma jakieś cechy, które na tobie robią takie specyficzne wrażenie i wprowadzają twój umysł w błąd? Czy chodzi o to, że wszyscy tak to odbierają albo sporo osób? Może występują tam jakieś anomalie czasowe, przestrzenne? Rzeczywiście wydaje się, że coś dziwnego się tam dzieje. Czemu tych pomyłek miałoby być aż tak wiele? I to na terenie, który dziś znasz doskonale i wydaje mi się, że mogłabyś łatwo wpaść na to, skąd się bierze to dziwne zjawisko. Kochani, jeśli macie jakieś pomysły, piszcie proszę w komentarzu. Cześć, jestem Ola i postanowiłam opisać moje przygody z czasów, kiedy mieszkałam w swoim pierwszym, wynajętym, ale jednak w pewnym sensie moim mieszkaniu. To znaczy sama je utrzymywałam, płaciłam rachunki, sama urządziłam, więc było to moje takie pierwsze dorosłe gniazdko. Chyba potrafię zrozumieć, skąd wzięły się wszystkie bajki o skrzatach, krasnoludkach, szczególnie o tych bardzo pomocnych, które czasami zrobią coś dobrego dla człowieka. Byłam bardzo dumna z tego, że poszłam do pracy, wreszcie po pół roku dostałam całkiem niezłe wynagrodzenie, porządną umowę i mogłam wynająć mieszkanie. Ale kiedy już się do niego wprowadziłam, to wszystko mnie jakoś przerosło. Poczułam, że ja właściwie nie wiem ani co chcę ugotować, a w związku z tym jakie zrobić zakupy, gdzie się wnosi opłaty, co będzie jak zapomnę. I zaczęłam się zastanawiać, czy ja w ogóle chcę spędzać długie, samotne jesienne wieczory całkiem sama w tym mieszkaniu.
Wiedziałam, że w każdej chwili mogę pójść do rodziców, do rodzeństwa, ale to już nie to samo. Siadłam w moim nowo kupionym fotelu i po prostu się rozpłakałam. Pomyślałam, że zaczyna się coś nowego, ale zaczęłam mieć wątpliwości, czy na pewno lepszego. Może powinnam była jeszcze przez chwilę zostać u rodziców? I tak akurat wtedy nie byłam w żadnym związku, nie zamierzałam zakładać rodziny, byłam samotna, więc może za bardzo się pospieszyłam i bardzo szybko los utwierdził mnie w tym, że chyba naprawdę. Pomyślałam, że muszę wziąć się w garść i wszystkie pudła, reklamówki i inne niepotrzebne rzeczy, które jednak kiedyś mogą się przydać do wyprowadzki, muszę zanieść do piwnicy, bo się bez przerwy o nie potykałam. Przynajmniej zrobię coś pożytecznego. Wstałam i sięgnęłam po klucz, który zostawiłam na ławie i wiedziałam, że tam go położyłam, bo to było kilkanaście minut wcześniej. Kiedy jednak sięgnęłam ręką, tak w przelocie, idąc już do przedpokoju, żeby założyć buty i bluzę, okazało się, że w miejscu, gdzie powinien leżeć, nie ma nic. Byłam bardzo zdziwiona, bo nie słyszałam, by upadał. Ale zajrzałam pod ławę, pod fotel, pod kanapę, przeszukałam cały duży pokój. Nie było tam tego klucza. Nie mogłam zrozumieć, co się stało, przecież nikogo innego tu nie ma, a sklerozy też nie mam. Położyłam tutaj ten kluczyk. I ta moja melancholia tylko się pogłębiła. Skuliłam się w fotelu, przykryłam kocem i zasnęłam. A kiedy się obudziłam, nie mogłam uwierzyć własnym oczom. Kluczyk leżał prawie dokładnie tam, gdzie go zostawiłam. Prawie dokładnie, bo wiem, że położyłam go tak mniej więcej na rogu. A teraz był na samiutkim środku ławy. Ale był. Nie wiedziałam, co się dzieje. Pomyślałam nawet, że może zasnęłam i te poszukiwania klucza mi się po prostu przyśniły. Ale zauważyłam, że nie, bo pudła były przygotowane tak, jak je ustawiłam dokładnie przed tym, gdy chciałam wyjść do piwnicy, więc mi się to nie przyśniło, ale chwyciłam klucz, zapaliłam wszystkie możliwe światła po drodze i wyniosłam te wszystkie klamoty. A dokładnie to miałam taki zamiar, bo kiedy doszłam do pewnych drzwi, okazało się, że chyba nie dam rady. Wszystkie te pudełka puste były włożone jedno w drugie, a w to wszystko jeszcze worki, reklamówki, takie szerokie taśmy klejące i różnego typu szpargały. Trzymałam więc w rękach wysoką piramidę i zastanawiałam się, jak ja mam to teraz ładnie postawić na podłodze po to, by otworzyć wszystkie te drzwi. Na szczęście te główne do piwnicy, które zwykle były zamykane, akurat były otwarte, więc bardzo się ucieszyłam. Albo ktoś był w środku, we wspólnej piwnicy w bloku, albo wyszedł i zapomniał zamknąć tych drzwi, ale dla mnie to dobrze.
Problem tylko w tym, że były drugie drzwi, już te konkretne do tej mojej piwnicy. Pomyślałam, że to wszystko mi się rozsypie i będę musiała od nowa układać. A najpierw pozbierać, bo pewnie to się posypie po całym korytarzu. No ale trudno, jakoś sobie trzeba dać radę. Zaczęłam kombinować, kucać, schylać się, a że jestem bardzo drobna i niska i na dodatek mam niezbyt dobrą koordynację ruchową, to miałam problem, jak to sprytnie zrobić. Ale po paru sekundach tej mojej gimnastyki spojrzałam na drzwi. Zobaczyłam, że uchylają się coraz szerzej i szerzej. W końcu po prostu stanęły otworem. Weszłam więc do tej piwnicy i tu było już o wiele łatwiej, bo w samym wejściu stał taki stary, nieużywany już stolik, właściwie takie biurko szkolne. Nie musiałam więc kucać, kłaść tego wszystkiego nisko i całą tę piramidę wsunęłam na ten stolik i tak to już zostało. Ale zastanawiałam się, co się dzieje. Przecież byłam w tej piwnicy wczoraj. Chciałam zobaczyć, ile mam miejsca, jak to wszystko wygląda. I jestem pewna, że ją zamknęłam na klucz. Sprawdzałam to. I to dwa razy. Nie chciałam, żeby właściciel mieszkania i piwnicy miał do mnie pretensje, że znikną jakieś jego rzeczy, bo jeszcze niektóre tam zostały. Ale w końcu ucieszyłam się, pomyślałam, że to i tak miło. Zupełnie jakby los mi pomagał w tych chwilach wątpliwości, smutku i jakiejś handry związanej ze zmianami życiowymi. Zgasiłam światło, zamknęłam drzwi, potem te drugie, które prowadziły do całej przestrzeni, w której znajdowały się piwnice, i poszłam do domu. I tu też zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Pomyślałam, że po tym wszystkim zrobię sobie rozgrzewającą herbatkę z rumem. To znaczy nie zamierzałam dolewać rumu z butelki. Miałam gotową herbatę rozgrzewającą z rumem, tak się nazywała. I mówiłam pod nosem, gdzie ona jest? No ale gdzie ta z rumem? W szafce, którą przeznaczyłam na herbatę, były wszystkie. Malinowa, melisa, rumianek, dwie zwykłe, czarne, ale tej rozgrzewającej nie było. Teraz jednak nie zamierzałam się już rozklejać z byle powodu, trochę mi się chciało z siebie śmiać, że tak panikowałam. Pomyślałam, że pewnie to uczucie mieli ci wszyscy poeci romantyczni, którzy wyjechali za granicę i tęsknili za domem. Ja może nie pojechałam za granicę, ale poczułam ten ból związany z utratą takiej prawdziwej mojej przestrzeni, jedynej jak dotąd. Ale postanowiłam się trochę otrząsnąć. Co to znaczy, że nie umiem gotować? Przecież w domu rodzinnym robiłam to bardzo często. I ja też chodziłam na zakupy. Jaki to problem? Dowiedzieć się, w którym miejscu w spółdzielni trzeba zapłacić jakąś tam część opłat, to przecież 2 minuty. Wystarczy zapukać do jakiegokolwiek sąsiada. Już nie pamiętam, o co dokładnie chodziło, ale wiem, że trzeba było w ciągu 10 dni coś tam zapłacić i zupełnie nie mam pojęcia, dlaczego mnie to choć przez chwilę martwiło. Krótko mówiąc, postanowiłam się pozbierać, ale prawdą jest też, że bardziej sama siebie przekonywałam, że szybko to zrobię, niż naprawdę poczułam się dobrze.
Siadłam w tym moim fotelu i zastanawiałam się, czy chcę właściwie jakąś inną herbatę. I nie uwierzycie, usłyszałam kliknięcie, takie charakterystyczne, czajnika. Był włączony do gniazdka, ale woda gotowała się tylko wtedy, kiedy ten przycisk był włączony, przesunięty tak na dół. Kiedy się to robiło, słychać było ten klik i usłyszałam go z drugiego pokoju. Jakby ktoś zachęcał mnie, żeby zrobić sobie tę herbatę. Poddałam się. Poszłam do kuchni, otworzyłam szafkę, stwierdziłam, że zrobię jakąkolwiek, może właśnie melisę albo rumianek, to trochę mnie ukoi. Nie uwierzycie, ale kiedy otworzyłam tę szafkę, na samym przodzie była moja rozgrzewająca herbatka z rumem. Poczułam coś bardzo dziwnego, ni to strach, ni to zdumienie, ni taki dziwny dreszcz na plecach. Z jednej strony to było niemiłe, ale z drugiej strony właściwie przyjemne. Jakby ktoś się mną tego dnia opiekował, jakby pomagał mi się tu zadomowić, pokazywał, że wszystko będzie dobrze. Potem też zdarzały mi się takie drobne, dziwne sytuacje, ale nigdy już nie było takiego dnia, w którym widziałabym tak ewidentnie, wyraźnie i w sposób bezdyskusyjny, że dzieją się dziwne rzeczy, ale takie miłe dla mnie. Myślę, że bardzo ciekawe jest też to, że dopiero teraz, po kilku latach, zaczynam widzieć to trochę inaczej, w momencie, kiedy to wszystko opisuję. Wtedy właściwie strach nie wygrał. Nie pamiętam już, co pomyślałam sobie na temat tego, że czajnik sam się włączył, ale chyba nic specjalnego. Przyjęłam, że być może tak się zdarza, może jakiś skok napięcia albo coś, ale tak ogólnie odbierałam to raczej dobrze. Ale teraz, gdy już to wszystko napisałam, to dochodzi do mnie, że przecież ten, kto mi pomagał, najpierw też robił mi psikusy. To było bardzo miłe, że znalazł dla mnie ten klucz, ale może najpierw ta siła wcześniej sama go schowała? I tak samo z herbatą. Super, że mogłam się jej tego wieczoru napić. Znalazła się, ale jak zniknęła. Pozdrawiam. Specjalnie tę opowieść zostawiłam na koniec, bo lubię zamykać odcinki czymś kojącym, sympatycznym, co nastrajałoby was wszystkich dobrze, bo mnie ta opowieść jak najbardziej dobrze nastroiła. Jeśli tylko mam taką do dyspozycji od was, zawsze staram się was z taką właśnie piękną historią zostawiać. Ja wiem, że na końcu pojawiły się wątpliwości, czy ta siła naprawdę była dobra, bo przecież najpierw wydawała się przeszkadzać autorce, a potem dopiero pomagać. Ale tak czy owak, skoro wtedy wrażenie było ogólnie dobre, to widocznie zadaniem tego, nie wiem, ducha, anioła stróża, krasnoludka, oczywiście to wszystko z przymrużeniem oka, było pomóc, albo przynajmniej sprawić takie wrażenie. Chyba że widzicie to inaczej, to oczywiście piszcie. Wszystkiego dobrego, powodzenia kochani i do usłyszenia za tydzień.